Witam Państwa. Dzisiaj w naszych książkowych rekomendacjach mówimy o książce o języku, a w książce tej pada między innymi yy, takie zagadnienie, czy takie wyjaśnienie, skąd się wzięły sforne gacie. Ale nie tylko, bo tych pytań jest zdecydowanie więcej. Violetta Frankowska, jedna z autorek tej książki. Skąd w ogóle pomysł na taką pozycję? Z zagranicy.
Nasi przyjaciele z Niemiec, z Uniwersytetu w Halle, napisali książkę dotyczącą języka niemieckiego pod tytułem Wer denkt sich die Wörter aus? Auf der Wortschatzsuche i napisali książkę o języku niemieckim. I padła propozycja, byśmy przełożyli ją na język polski, a więc to nie jest do końca tłumaczenie, tylko bardziej adaptacja. Staraliśmy się niektóre rozdziały przenieść również, tylko opisać język polski, natomiast niektóre rozdziały musieliśmy usunąć i zamienić na takie, które są bardziej charakterystyczne dla naszego języka ojczystego.
Rozumiem, że sfornych gaci w Niemczech nie ma. Tylko są u nas.
Nie ma.
Skąd zatem?
Tak, nazwa Sforne Gacie nie ma nic y, wspólnego z czy kalesonami, czy jak nazwa by wskazywała, z gaciami. Y, gać to po prostu grobla, natomiast y, sfora y, to były po prostu warkocze z korzeni sosny, które były przeplatane i w ten sposób po prostu zabezpieczano brzegi przed wylaniem wody.
Także dowiemy się w tej książce, skąd pochodzą nazwy miejscowości. Być może jest tak, że Państwo, jeśli po nią, po tę książkę sięgniecie, to dowiecie się właśnie, skąd dana miejscowość taką nazwę, taką czy inną ma.
Tak, na przykład nie myję ząbki albo całowanie.
Jest taka nazwa, naprawdę?
Tak, jest naprawdę taka nazwa. Oczywiście większość nazw jest taka, którą znamy, chociażby Pacanów, prawda, z Koziołka Matołka, natomiast wiele ym, nazw miejscowości pochodzi też od właścicieli danych gruntów. Na przykład całowanie od całowana, Pacanów od Paczona, a na przykład nie myję ząbki nie mają nic wspólnego z pastą do zębów, e, ponieważ nie myję oznacza y, podmokłe tereny, podmokłe grunty, jakieś bagna. Natomiast ząbki też pochodziło od y, nazwy rodowej.
W miejscu autorki zasiadł jeden z autorów, Miłosz Woźniak, i pytanie, pan naukowo zajmował się w tej książce między innymi tym, jak nasz język brzmi i dlaczego tak, a nie inaczej.
Tak, to jest bardzo ciekawe. Okazuje się, że języki brzmią różnie. Język polski jest językiem, w którym mamy wiele głosek szeleszczących, tak zwanych, ten nasz słynny wiersz o, o chrząszczu. Stąd wyjaśniamy też, jak, z jakich głosek składa się język polski. Okazuje się, że przeważają właśnie spółgłoski, czyli te głoski, które powodują ten taki ciekawy szmer, szelest, czasami obśmiewany przez obcokrajowców, trudny do wymówienia.
Nawiązując do wersji niemieckiej książki, tam było odwrotnie. W języku niemieckim mamy przewagę samogłosek z kolei.
Mhm.
Także tutaj mamy dużą różnicę, jeśli chodzi o strukturę fonetyczną języka polskiego, języka niemieckiego i było to bardzo ciekawe doświadczenie, że opisując brzmienie naszego języka, to, z czego się składa, z ilu głosek, z jakich głosek.
To, co zwraca uwagę, to interesujące ilustracje, takie przyciągające uwagę dziecka, które oczywiście tę ilustrację pokażemy i na naszym filmie, i jeśli Państwo wygracie w naszym konkursie antenowym książkę, to oczywiście sami zobaczycie. Domyślam się, że przybliżenie najmłodszemu pokoleniu języka polskiego w taki prosty, przyjemny sposób. Taki początek drogi językowej dla młodych ludzi.
Takie było założenie. Te, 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 te wizualizacje, te, te obrazki są autorstwa niemieckiego grafika, który stworzył je także dla wersji niemieckiej, przy czym w wersji polskiej wiele musiało być, zostać dopasowanych, zmienionych do, do naszych realiów.
Mhm.
Założenie było takie, żeby one były ciekawe, interesujące, nietypowe, niekonwencjonalne, żeby zwracały uwagę, żeby były takim z jednej strony ciekawym dodatkiem do publikacji czysto optycznym, wizualnym, ale też w pewnym sensie miały obrazować pewne aspekty, pewne tematy, które omawialiśmy.
Książka jest już dostępna w księgarniach, wydana na Śląsku, ale napisana przez poznańskich naukowców tu, w stolicy Wielkopolski pracujących.